Nasza branża, przemysł lekki, gdzie opiera się po prostu na większości firm na pracy manualnej, boryka się właśnie z bardzo dużymi trudnościami na rynku pracy. Zauważamy spadek młodych zwłaszcza ludzi chętnych do podjęcia pracy w tym sektorze. Spadek ilości tych młodych ludzi, którzy by się decydowali na podjęcie pracy. Jest to na pewno związane też z sytuacją ekonomiczną, bo na pewno na rynku wygrywają te branże, które są w stanie zaoferować lepsze warunki płacowe, lepsze świadczenia, pewne jakieś dodatkowe, lepsze możliwości rozwoju, ale zaczyna się pojawiać taka tendencja, że jednak ta nasza branża, zwłaszcza w szerokiej skali, w takiej skali europejskiej, kiedy się do tego jeszcze wliczy duże firmy, dużych graczy na rynku, że ona jest po prostu atrakcyjna. Nie tylko w sferze dla pracowników wykonujących te prace manualne, tam jest bardzo duży obszar też w sferze projektowania, w sferze marketingu, rozwija się bardzo silnie handel online, zarządzanie marką, więc to są też pewne nowe dyscypliny, które są w stanie stworzyć bardzo atrakcyjne zawody dla młodych ludzi. I wiadomo, że za tym też będą szły lepsze warunki płacowe. Podstawą jest byt tych firm i zabezpieczenie ich bytu ekonomicznego. Wtedy ta tendencja na rynku na pewno się odwróci.